Siemano Majstersony w kolejnym filmosie. Odpalamy dzisiaj w tygodniu nagrywki. Zaraz wam jaka ostatnia gleba była. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, jak chcecie być z kanałem na bieżąco. Łapeczce, komentarzu, co sądzicie o nagrywkach. I lecimy. Generalnie to 3 dni minęły od tamtej gleby, a ja jak na nowonarodzony. Poniedziałek kaszana, noc tak samo kulałem. Wtorek w miarę, środa, dzisiaj ojej. Nie ma już majstry opony, patrzcie to. Na torze już jest straszna lipa. Zero praktycznie. Od asfaltu. Majstersony, gadamy o ścianie płaczu. Normalnie stary. Rezo i przymieli.
No nie wyjdzie.
Jak to nie? To daj mi, ja podjadę na twoim. Co? To słowo się w sumie rzekło, nie? Nie wiem jak odpowiedzieć. Patrzcie Majstersony, jaki mam zajebisty plastik. Po ostatniej glebie.
Ej,
Tu człowiek widział na żywo tą glebę, może ocenić jak to było.
dzisiaj zrobiłem ten, miejsce na...
Było tragicznie. W się na cenzuruję. A konkretniej Majstersony, fura była do góry nogami, leżała na drzewie normalnie, ja leżałem plecami na drzewie. Przednie koło było jakby z lewej strony, zawieszenie przednie, to gdzieś mi przytrzasnęło nogę. O, tutaj jest przypalone. Jeśli to dobrze widzieli. Normalnie zaczęło od wydechu, od rury przypalać szkitę. Także gdyby nie ten człowiek, no to naprawdę samemu bym myślę. No myślę, że to by był gdzieś tam finish, nie? Miłego oglądania Majstersony, widzimy się na końcu filmosa. Dziękować za wsparcie każdej osobie.
A nie. A nie.
Widzimy się jak będziemy już... Jedziemy tu kółko jeszcze w Siedlęcinie, czy nie? A nie, na Strzyżowiec chcieliśmy jechać.
Jedziemy na też.
Pojedziemy na chwilę tam, a potem jedziemy tam. Nie możemy się zdecydować, gdzie jedziemy. Strzyżowiec w stronę Wojcieszyc. Patrz, Strzyżowiec, tu jest, wiesz, ta druga opcja, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Na Strzyżowiec jedziemy. Tylko że najpierw na stację. Może być? Dawaj. Nie pożałujemy.
No można.
No ja Majstersony myślałem, że z tym kolanem to będzie tragedia. I że dopiero gdzieś wsiądę w piątek. A jest środa, a to się stało w niedzielę. Ten człowiek mi uratował życie. Coś takiego Majstersony było, nie? Kolego mój. Coś takiego było wtedy z tą glebą. Dawaj normalnie, musi rozpęd być. I nie w lewo, w prawo normalnie, tam jest ruch. Serio? Stary, ale tu stary kiedyś żeśmy normalnie jechali kiedyś. O patrz, tu normalnie masz stary taką... Zjadę? Ja...
Zejdź z motoru! No z hamulcem przednim, do tyłu powoli.
W sumie no dobra, co by na zawodach zrobił. Coś by trzeba było kombinować. Samemu. W sumie to innej drogi nie ma, chyba że tędy. Ale to hardcore. Jakaś miniaturka, coś tego? No ja powinienem właśnie wtedy tak zrobić.
Ale chodź najpierw na rozgrzewkę tam. Nagrywa? Tam ciekawie. No my to żeśmy latali kiedyś, no. Tylko tu właśnie kolejny też. Jest dobrze, zobacz jak jest pochylone.
No.
Ja tu normalnie tu macie Majstersony linkacza do filmu, żeśmy tu latali już nieraz, na secie nawet. Kurde, to trochę lipa, ja nie wiedziałem, bo tam też, wiesz, kolejny takie, że pozdro do Majstersonów, co tu ćwiczą, Patryk, Krzysztof, tak dalej. By było zajebiście, tylko no wiesz, połowa motoru będzie w tym. Ale tamten, wydaje mi się, że moglibyśmy zaatakować. O, jest podjazd chyba fajny, bez kolei. Nie, ja tu jechałem przed chwilą. A nie, tu nie jechałem. O, tu jest fajnie. Ładujemy? Pajak zajebiście i tam nie będzie kolejny, jak już to mała. Z prawej będzie łagodniej, po środku tak. Tylko to rozpęd tam go dołu.
Którą ładujesz? Prosto czy w prawo?
Wydaje mi się, że prosto, jak już iść piecem, to po co skręcać?
Dawaj.
Tam chyba nie ma tragedii. Dawaj ty, może leć ten. Leć ty może pierwszy, ja cię nagram jak chcesz.
No dobra.
Ja tu stanę tam.
Tu będzie ciekawiej. Dawaj! Jadę! Ale fajnie ty, tak w kolejnkę. Wiesz, zjechać i wjechać tam. Raz się żyje, stary. Zupełnie inny teren, a jak blisko. Dawaj! Banią. Ach. Ała. Tu mi się wydaje, że już nie wjadę. Czy może? Nie wjadę tu.
Dziękuję Majstersony za dotrwanie do końca filmosa. Trzymajcie się do kolejnych materiałów. Pamiętajcie o subiku z dzwonem, jak chcecie być z kanałem na bieżąco. Łapeczce, jeżeli materiał oczywiście to zasłuży. Komentarzu, co sądzicie o nagrywkach. Widzimy się w kolejnych filmosach. Do zobaczenia.